Westerdahl, and I solved a legal dispute with poker.
Jestem Jay Westerdahl, rozwiązałem spór prawny rozgrywką w pokera.
I am a technology entrepreneur from Seattle.
Jestem przedsiębiorcą branży technologicznej w Seattle.
I was a very competitive kid.
Od dziecka lubiłem rywalizację.
Didn't matter what I was doing.
Zawsze zależało mi na wygranej.
It could be a board game or riding a bicycle. I just wanted to win.
Nie znosiłem, kiedy ktoś mnie oszukiwał lub miał nade mną przewagę.
And I didn't like it when someone was ever cheating me or they were in a situation where they had an advantage over me. My one subject was math.
Uwielbiałem matematykę.
I would just do well.
W wieku dwudziestu kilku lat założyłem firmę umożliwiającą identyfikację właścicieli domen.
I'm mid-20s, I'm in Seattle. I started this amazing tech company that allowed cybersecurity to know exactly who was behind each and every domain name in the world. Business is going well.
Firma świetnie się rozwijała.
It's building up and up, and I get together with other CEOs and co-founders.
Dogadywałem się z innymi prezesami.
We have like a monthly poker game.
Co miesiąc graliśmy w pokera.
My first introduction into gambling and poker and odds and all this other stuff was at yacht clubs.
Pierwszy raz zetknąłem się z pokerem w klubach jachtowych.
So my parents were a member of a yacht club, and people loved to gamble at those things.
Rodzice byli członkami klubu, a tam bardzo lubili hazard.
So they would have like a horse race and people would put money on it and odds would change, but they didn't change so much.
Stawiali pieniądze na wyścigach. Stawki nie zmieniały się za bardzo, a ja dostrzegłem lukę w systemie.
So I kind of noticed that there were some flaws in the system, and I was like, wait a second. So if you put money here, you're kind of guaranteed a return.
Jeśli postawię na to i na to, to mam gwarancję zwrotu?
And that's when I kind of fell in love with it, because I was like, if you do the math correctly, you just win.
Żeby wygrać, wystarczyło rozwiązać równania.
And that's pretty much what all gamblers that are really kind of good at the game look for.
Każdy dobry hazardzista umie korzystać z reguł gry. Ja też się tego nauczyłem.
They look for the edge. And so, yeah, growing up, I was always looking for the edge in whatever game I was playing. Fell into poker just because there was no house.
Polubiłem pokera, bo w pokerze nie ma kasyna, które zgarnia wygraną.
There was no one kind of taking your money. Poker is a natural game to play.
Należałem do organizacji przedsiębiorców EO.
So I was a member of an organization called the Entrepreneurs Organization, or EO. And I didn't play a lot of poker.
Nie grałem często.
I played in high school, college, kind of just friend games, pickup games.
Głównie w liceum i na studiach z kumplami.
But playing with the CEOs of Seattle, we would kind of get together.
Potem zacząłem grać z prezesami w Seattle. Zaczęliśmy grać na promie, by odpocząć od pracy.
It started at like a retreat, and we were playing on the ferry. And then we kind of got an organized game going where we would go meet at different CEOs' houses, and we'd actually get a professional dealer, and we'd actually play.
Potem organizowaliśmy rozgrywki w domach różnych prezesów. Wynajęliśmy nawet profesjonalnego krupiera.
We were in there,
Graliśmy raz albo dwa razy w miesiącu.
and I was doing that once a month, maybe twice a month. And it just became this thing that I kind of got obsessed with, started to learn more and more about it, and didn't go to casinos and didn't go to any of that other stuff.
Tak wpadłem w obsesję na punkcie pokera. Zacząłem coraz więcej czytać o tej grze, ale nie chodziłem do kasyna.
I just played these home games with CEOs, and CEOs can be very convincing, and they can do all-ins.
Grałem tylko na spotkaniach prezesów. Prezesi bywają bardzo przekonujący. Mają inny styl od profesjonalnych pokerzystów.
They've got a different playing style than a professional poker player.
I actually prefer playing against professionals because I can actually read them.
Ja wolę grać z profesjonalistami, bo łatwiej ich rozgryźć.
Whereas a CEO, they might just have a wild hair and just decide to go in.
Tymczasem prezesi bywają nieobliczalni.
And then you start have to read the players at the table and be like, okay, this guy is super conservative.
Przy stole trzeba wyczuć graczy. Jeden może być bardzo konserwatywny, inny będzie ryzykantem, a kiedy nauczymy się rozumieć stół i rywali, staniemy się dobrym graczem.
This guy will call anything. And once you read the table and the players, now you're at a point where you kind of fall in love with the game. You just want to play it more because it's something that you're good at. I had been building and building this company for years and years and years.
Tworzyłem swoją firmę przez lata.
It was one of a kind business.
Była jedyna w swoim rodzaju.
There was nothing else like it. And one day someone comes to me with a life-changing proposition.
Pewnego dnia złożono mi wyjątkową propozycję.
They want to buy my tech company.
Chcieli kupić firmę.
And I said, okay, well, I don't really want to give up my company.
Powiedziałem, że nie chcę jej sprzedawać, więc to powinna być przekonująca oferta.
So it'd have to be kind of a compelling number. And they said, hey, we are willing to buy this thing for $20 million.
Zaproponowali 20 milionów.
You got a deal.
Stoi.
$20 million.
20 milionów.
Okay, I'll do it.
Nie ma sprawy.
I was like ecstatic beyond belief, like 20 million, you don't get bigger than that.
Z radości skakałem pod sufit. 20 milionów to kupa forsy.
Little did I know that this was going to turn into a huge nightmare in a year.
Wtedy jednak nie wiedziałem, że cała transakcja zmieni się w koszmar.
Wow, like 20 million, like they didn't have that all in one shot.
Nie mieli tylu pieniędzy, więc podzieliliśmy zapłatę na dwie części.
So they broke it up into payments. So within 2 years, I'd get the money. And then we kind of got to the end of that 1 year period.
Mieli mnie spłacić w 2 lata, ale po roku powiedzieli, że nie mają pieniędzy na drugą ratę.
And they came to me and they said, Jay, we don't have that second payment. So both sides hired law firms and we went back and forth on this issue for months.
Obie strony wynajęły prawników. Oni nie chcieli rezygnować z transakcji, ale nie mieli też pieniędzy.
They didn't want to unwind the deal. They just didn't have the money either. I could be caught in court for years.
Proces mógł się ciągnąć latami.
It was terrifying.
Wreszcie powiadomili nas, że zdobyli środki.
This went on day after day, after week, after month. And then one day they show up and they say, we've got the money. And you're like, what?
Co takiego?
You got the money now?
Teraz nagle mają?
They had resold my company, or part of it, to other investors.
Sprzedali część firmy inwestorowi i powiedzieli, że chcą mnie spłacić.
After they came to me and they said, listen, it's all right, everything's good. I was like, no, it's not okay.
Ale to nie było w porządku.
I've got this huge legal bill.
Wydałem setki tysięcy na prawników.
You made me spend hundreds of thousands of dollars. Could you please repay me for that?
Poprosiłem o zwrot kosztów. Na to jednak się nie zgodzili.
They look at me and they're like, no. As a person who has always honored that whole spirit of fair play, I was looking for some kind of way of like getting right, get all my money out of the legal process.
Zawsze ceniłem grę fair play i zależało mi na uczciwym rozwiązaniu sporu. Chciałem odzyskać pieniądze wydane na prawników.
And I think I deserved it. And so we decided to go to mediation.
Zdecydowaliśmy się na mediację.
The mediator that was helping us resolve this said there's multiple ways to resolve it.
Mediator przedstawił nam kilka propozycji.
Like each side just pays their own cost and they walk away.
Na przykład każda strona pokrywa własne koszty.
They liked poker.
Wiedziałem, że prezes tamtej firmy lubi pokera, ale nigdy z nim nie grałem.
And I actually never played with them directly. And he's like, well, like you could just flip a coin. I was like, I don't like that either.
Mediator zaproponował rzut monetą. To mi się nie podobało.
I knew that these guys, they liked poker. I should float poker as an option.
Zaproponowałem więc rozgrywkę w pokera.
$500,000, zero or half million.
500 000. Zwycięzca bierze wszystko.
The winner wins all.
I told the mediator, and he had seen it all, but he had never seen a poker game.
Mediator jeszcze nie słyszał o takim rozwiązaniu.
And he was like, wow, this would be one for the record books.
Stwierdził, że będą o tym pisać w książkach.
And the mediator went to the other room,
Przekazał moją propozycję.
told the other side. The mediator came back.
Wrócił do mnie.
He walked into the room.
Wszedł do pokoju i powiedział: zgadzają się.
He's like, They like it. Wow, this is awesome.
To było niesamowite.
We put together 500,000 in this escrow.
Przekazaliśmy 500 000 w depozyt.
The mediator said, you guys go to Vegas and play the game, and based on what happens, the money will leave escrow and go to the winner.
Mieliśmy się udać do Vegas i zagrać. Zwycięzca otrzymałby całą wygraną.
So we set a date for about 2 or 3 weeks in the future.
Wyznaczyliśmy datę rozgrywki.
He was so excited, he wanted to come to Vegas himself and watch it.
Mediator był tak podekscytowany, że postanowił jechać z nami i zobaczyć to na własne oczy.
Everything would depend on this single poker game.
Wszystko zależało od jednej partii pokera.
So we had agreed at high noon in Vegas.
Spotkaliśmy się w Vegas w samo południe.
I had brought about 20 people with me to Vegas.
Towarzyszyło mi około 20 osób.
They had brought about 20 people.
Oni też wzięli około 20.
It was CEO, me, against their CEO.
Miałem zagrać z ich prezesem.
And there was anxiety about accepting a poker match from a player that you just don't know their style and you've never played with them.
Oczywiście sporo ryzykowałem, bo nie znałem jego stylu.
I'm sitting down first, and their CEO walks in after pretty much everybody else.
Ja usiadłem pierwszy, ich prezes przyszedł na sam koniec.
And he comes through the door and he's wearing a green shirt that says karma.
Miał zieloną koszulkę z wielkim napisem Karma.
And it's in those big, bold letters.
Jakby chciał powiedzieć:
And it's basically a big F you, like, I'm going to trounce on top of you and this is it.
spadaj, zostaniesz zmiażdżony.
And I'm like, oh man, this guy's really cocky.
Pomyślałem, że jest bardzo pewny siebie.
We had sat down at the table, we're all situated.
Siedzieliśmy przy stole. Jeden z moich kumpli powiedział:
And my guys come over to me, my friends, they're like, hey, Jay, you know the guy's got a poker coach over there?
Jay, oni mają trenera pokerowego.
Like, I'm like, oh my gosh, like this is crazy.
Nie mogłem w to uwierzyć.
Like in our escrow agreement, we expressly said no poker pros are allowed to play.
Umówiliśmy się, że profesjonaliści nie uczestniczą w rozgrywce.
It's against the rules. Like, you can't have a poker coach.
Nie mogli mieć trenera pokerowego.
I was livid at the point. I couldn't fathom that this guy was trying to get away with having a poker coach on his side.
Byłem wściekły. Nie wierzyłem, że posunęli się do czegoś takiego.
Yeah, the poker coach couldn't play, but he was there.
Oczywiście trener nie gadał, ale był tam razem z nim.
And that was just really felt like he was cheating.
Czułem, że to oszustwo.